Cześć, witam was bardzo serdecznie, jestem The Minecraft Kozak. No a w dzisiejszym odcinku gramy na takiej mapie aha, The Dropper. Więc tak, no. Welcome to The Dropper. One goal, survive the fall. One rule, don't break a block. By Bigger. Czy nie wiem, czy to dobrze. Video settings, render distance. Wszystko już przeczytałem. Brightness bright, cloud off, texture pack default, smooth lighting off. No i tutaj tam o serwerze, ale to nieważne. Tutaj jest graphic fast, perform power saver. Ale dobra, skaczemy. Więc tak, set spawn. Co to jest? Wow, ale schiza. A, no wleciałem przecież do wody, to o co to? No. O, dobra, to drugim razem. Mamy diakso. I teraz tutaj jest no, przejście jakieś. O! Zostało. O! Ale fajne, ale fajne! Ej, patrzcie, to jest takie, jakbyśmy grali w jakąś grę. Okej, nie wiedziałem, że tam jest woda. No nie, no przecież byłem w niej. Kurczę. Okej, dobra, jestem. Dobra, skrzynki tutaj bodajże nie było, bo już nagrałem drugi raz, bo na jednym poziomie mi kompa zawiesiło i nie wiem, co się stało. W każdym razie, dobra. The medal. O! Ale schiza, ale schiza, ale schiza. Oj. A, trafiłem. Już myślałem, że walnę w ten. Ale trafiłem. Więc teraz trzeba iść do góry? Nie, no. Czekajcie, co to jest? Aha, dobra. Ja myślę, taki jakbym poszedł do góry, to nie wiem, co bym zrobił, jakby tutaj zobaczył, co to jest. Dobra. Co to jest? Course. Course, course, course. Zaczęło mi.
O lol. Ale mi ladży. Co on? Ej. O dobra, ojej. Okej. Z bloku spadamy. Jaki fort! W ostatnim momencie zobaczyłem to auto. Ale patrzcie, dopiero mam tylko faili 4. Nieźle. Okej. A, myślałem, że trafię guzik. No co? Lagi! O, dobra. Co to jest? Mine. Level. O, jeden. Minę, minę, minę. Minę, minę, minę. Okej, dobra, jestem. Uff, ale fart. Ej, patrzcie, całkiem mi dobrze idzie. Lepiej niż za pierwszym razem, bo za pierwszym razem tutaj już miałem chyba 20 deadów. Nieźle, nieźle. Nieźle mi idzie. O, to jest skrzyneczka. Dobra. A, myślałem, że kliknę. Co to jest? Curtain. Co? Curtain. Uuu, szafa. Co to jest? O, idealnie. Ha, patrzcie, jak ja dobry jestem. Ha, ha. Co to jest w ogóle? Szafka jakaś? Tam coś jest? Ładne. Fajnie to zrobili. Ale ja nie wierzę, nie wiem, czy to jest do końca prawda, że to sam autor robił. Chociaż możliwe, że tak. Naprawdę mapa jest ogromna. Piękna. Some house close. Closed? Co? Aha, to. No to wiecie co, ja tu zrobię cięcie, bo nie wiem, czy odzyskam materiał, jak ja tu skoczę. No więc cięcie. Okej, dobra, jesteśmy po cięciu. Taka awaryjna. Tu było... Co? Aha, to było tu. Co za... Ale mi przyspieszyło film. Czy to... O, to nie był film. <laughs> Dobra, dobra, dobra. Dopiero tylko 6 faili. Aaaa! Ej, to było jeszcze jedno? O! O, jest idealnie. Okej, dobra, nie zwiesiło mi kompa. Całe szczęście. Dobra. Level 8, co to jest? Co to jest? Aha, my do kibla skaczemy. O lol. Ej, ale fajne. Ha, łazienka. Kibel. Try, ty, try, ty, try. Jestem takim klockiem. <laughs> Nie! Kupię łódki!
Co? Dopiero 10 faili, całkiem sobie nieźle. Okej, dobra, jestem. Czekajcie, może. Okej, nie wiem, czy my nawet wypływamy, ale może być. Dobra, nie zabraliśmy. Teraz gdzie to jest? Tam. Fajne, jakiś dywanik, kaloryfer, grzejnik. Fajny kibel. To są drzwi. Kluczyk! Nie, to nie ma kluczyka. Papier toaletowy. Się różowy, mój ulubiony. Dobra, idziemy, idziemy, idziemy. Co? Dobra. Co ta kura tu robi? Mniejsza. Idziemy, idziemy. Uuu, jej, złote jabłka. Co to jest? Co to jest? Czekajcie, który to jest level? Nie jest level nawet, co? Czekajcie, który to już jest level? To był piąty. Szczerze nie pamiętam, naprawdę. O Jezu. Pajęczyna, pajęczyna. Ale ja miałem farta. Dobra, tutaj. O, tutaj. Do wody, okej. Tutaj. Nie! <laughs> Nie wierzę. Dobra. Wow. Ho! Jaki idealny fart! From here, step by step. Okej, lecimy, lecimy. Co ja robię? Ale patrzcie, dopiero tylko 12 deadów. Tylko dwa zaliczone na tej ręce. Co, nie? Nie pomyślałem, nie. Zapomniałem, że to jest. No. Czekajcie, na regenerację się więcej tego przyda. I koksów też. Lo, to, to, tr, to, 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 to. Ha, też, ale nie tak już kiedyś, nie tak fartownie. Dobra, teraz tak, lecimy. Nie! Nie można skracać dróg! Ale to oszukaństwo jest!
O, ale fart. Hulul. Jak jestem zdenerwowany. No, ale przynajmniej tutaj mi się farci. Nie wiem, czy to fart, czy to po prostu skill jest. <gasps> Ej, czekajcie, teraz tylko spróbuję tak sobie skrócić, tak mocno skrócić, tak żeby wiecie. Spróbuję polecieć od razu do tej wody. Ojej! Ale patrzcie, jaki skrót. <gasps> No proszę was! Dobra, muszę ponownie skrócić. O, wiedziałem, że dolecę. Tak nawet nie trzymałem klawiatury. Dobra, skrócę, skrócę, skrócę. Jest! Ha, ha. Dobra, jesteśmy, jej! Chyba nad tym poziomem najwięcej się męczyłem, szczerze wam powiem. Naprawdę, nad tym poziomem chyba się najbardziej męczyłem, bo... Co to? Aha, to jest rail. Co to jest? Aha, to są jakieś te... O lol! Ej, co to... Co to było? Ja się boję! Ja nie lubię! Rail... Aha, tu są te. Okej, dobra, jestem. Za drugim razem, patrzcie, jaki jestem pro. Dopiero 18 killi. Ja chciałem tak mieć poniżej 50 deadów. Może sobie daj jeszcze ustawmy. Hell! Ojeny! Chyba wielka mapa się zapowiada, bo mam lagi. Ho, ho. A, no, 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 no. No błagam was o szczęście. Hell! Hell, czyli piekło. Uuu, ja nie lubię piekła. No ale mam... O, dobra, dobra, otworzyło się. Aha, to jest to. Miałem kiedyś na takiej mapie to. O, o. Nie zapowiada się za fajnie.
O! <laughs> Nie lubię! To mnie męczy! Dobra. Ej, no, ej, ja tak się nie bawię. Jeszcze dwa razy i ten. Ja chcę mieć poniżej 50. Ha. Chyba że... A, nie działa. Chciałem coś zobaczyć. Czekajcie, chyba że zjem złote jabłko, bo to mam wtedy dwa dodatkowe serducha. Aha, czyli to nie działa. Czyli tam potrzeba by było jakiś więcej. Lecimy, lecimy, lecimy. O! <laughs> No ostatni poziom, to jest najtrudniejsze. Gra. Dobra, to chyba trzeba najbardziej wyskoczyć. A! Ej, nie, ja tego nie umiem zrobić. Proszę, pomóżcie mi. Ja nie chcę mieć powyżej 50. Nie, ja się poddaję. Ja to zjem sobie jabłko. Już nie mam potkę na regenerację. Nie mam pomysłu, jakby to zrobić. No teraz 30, już tylko 20 deadów i już. Nie. Ja już tak sobie myślałem, kurde. O! Dlaczego? Widzieliście, że byłem na dole. Sobie to cheatuję, nie no żart. Jestem zmęczony. Sorki, że się tak drę, ale naprawdę, przejdźcie sobie to sami. Zobaczycie, jakie to nerwy idą do ciebie. A, jeszcze, że mówiłem, że będę ja Prawie! Już byłem tam dwa, prawie trzy razy. No, trzy razy chyba. Hell! <laughs> Idealne. Jest! Jest! Uff. Jest! Ej, a dobra. Jest! O! To był chyba najtrudniejszy level. Jest! Już to nagrywam długo, to już nagrywam. 6 minut, 16. Ale to będzie długie. Dead. Co to jest to dead? Okej. Znowu mi zleżyło. Trzeba będzie to ćwiczyć nad skrzynką.
No szybko! O, ale wcisnę z tego guzik. Ale to jest dziwne, no proszę was! Nie chcę lagozaurów! Oj. Oj, rozwaliłem guzik. Oj. Czekajcie, ja wyjdę z tego świata i wejdę. Naprawdę. Co do... Nie! Nie! Wczytało mi się! No co za potworne lagi! Ej, nie! Musiałeś się to wczytać! Nie! Nie, ja byłem! Boże, gdzie to teraz? Dobra, nie, no musimy to przejść, ale kurcz... Nie! Nie liczy się te moje dedy teraz. Bo to jest nie fair. Że ja już to przeszłem. Smełko! Wow, wow, wow. Nie lubię. Nie lubię hell. Jest! Tu! Teraz szybciej mi to poszło. Patrzcie, jak szybko, patrzcie. Teraz mogę walić teksty? Dobra, mogę, czyli teraz nie ma lag. Dobra, także nie jest chyba tak źle. Trochę odcinka straciliśmy faktycznie. Ale lagi. Ej, no weźcie, bo ja za chwilę to rozwalę. Nie, ja się nie bawię tak. Wychodzę ostatni raz. Jeżeli wczyta mi się nie ten świat, co powinien być, znaczy nie ten, to ja źle już kończę pierwszą część. Jest! Przynajmniej ten. Bo ja mogę dla was nagrać, nie wiem, czy jest to minutowy odcinek, ale po prostu musi być dużo łapek w górę. Co? No nie! Ponownie! Się tak nie bawię! Takie lagi były. Jezusie! Nie, dobra. O. No co? Crash? Ale to głupie! Czekajcie, ostatni szans. Ostatni szansa młodemu.
Nie, no powiecie, to jest chamskie. Faktycznie, to jest chamskie. Czekajcie, zapiszę sobie. No nie, ten świat jest jakiś zbadżony. Dobra, w takim razie ziemeczki. Ja was żegnam z pierwszej części. Dzięki za oglądanie. No niestety mapa jest trochę badziewna. Znaczy, no fajna, fajnie się gra oczywiście. Polecam bardzo serdecznie. Link znajdziecie niestety w ostatnim odcinku. W ostatnim odcinku z tej serii. Także no. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i cześć!